Chwała Bogu. Słowo to, co teraz było mówione, to trochę zmiażdżyło głupoty różnej, ale wiem, że to, co było mówione, to nie było dlatego, żeby jakoś potępić czy skrytykować coś, a po prostu w tym bracie jest miłość do Boga, do bliźniego i dlatego Duch Święty serce napełnił w tym, co było mówione. I chwała Bogu, chwała Bogu. Efezjan, czwarty rozdział. Od pierwszego do szóstego. Napominam was tedy ja, więzień w Panu, abyście postępowali jak przystoi na powołanie wasze, z wszelką pokorą i łagodnością, z cierpliwością znosząc jedni drugich w miłości, starając się zachować jedność ducha w spójni pokoju. Jedno ciało, jeden duch, jak też powołani jesteście do jednej nadziei, która należy do waszego powołania. Jeden Pan, jedna wiara, jeden chrzest, jeden Bóg i Ojciec wszystkich, który jest ponad wszystkimi, przez wszystkich i we wszystkich. Bóg jest ponad wszystkimi. I tutaj apostoł Paweł pisze o tym, żeby w trzecim rozdziale, w wersecie, starając się zachować jedność ducha w spójni pokoju. To takie, te starając, to takie słowo ono złożone i jak przeczytamy tak tylko jak tutaj jest napisane, starając się zachować, to tak niedokładnie, ale te słowo jeszcze ma w sobie gorliwie. Starając się gorliwie zachować jedność ducha w spójni pokoju. I jak często jest w tym świecie, że patrząc na wierzących, którzy chcą iść za Panem i idą za Panem, to ten świat stara się pokazać, że niepotrzebna jest gorliwość. Po co być takim aż świętym, czy takim aż czystym, takim jak aż, aż takim. Nie, bądź takiej normalnej takiej. Bądź, tak, bądź taki jak wszyscy, tak nie odróżniaj się od, od tego, co tutaj jest w tym świecie. Bądź taki jak wszyscy, żeby być przyjemnym takim.
Ale Paweł tutaj mówi coś bardzo ważnego. Z wszelką pokorą, i tutaj też słowo z całą pokorą i łagodnością, z cierpliwością, znosząc jedni drugich w miłości. Można znosić jedni drugich, ale jak to jest bez miłości, to to takie znoszenie po prostu. Nosisz, bo coś nosisz. Ale jak jest w miłości, to wtedy jest to z wszelką pokorą, z łagodnością, z cierpliwością. I na tym, na tym napolega Paweł i to, co Duch Święty mówi dalej, dlaczego to wszystko, dlaczego takie gorliwe staranie o to wszystko, o tę, o tą jedność. Dlatego, że jest jedno ciało. Jedno, nie ma, nie ma innego, tylko jest jedno ciało. Jeden duch. Ten, który czysty, święty, ten duch, którego dał nam Pan. Ten duch pański. I powołani jesteśmy do jednej nadziei. I jeden Pan, i jedna wiara, i jeden Bóg. Dlatego jest bardzo ważne dołożyć do tego całego starania. Z gorliwym sercem starać się o tą jedność, o tą pokorę, o tą łagodność, o tą miłość. Z całego serca starać się. Hebrajczyka, Hebrajczyków, szósty rozdział, od dziesiątego werseta. Wszak Bóg nie jest niesprawiedliwy, aby miał zapomnieć o dziele waszym i o miłości, jaką okazaliście dla imienia Jego, gdy usługiwaliście świętym i gdy usługujecie. Pragniemy zaś, aby każdy z was okazywał tę samą gorliwość dla zachowania pełni nadziei aż do końca, abyście się nie stali ociężałymi, ale byli naśladowcami tych, którzy przez wiarę i cierpliwość dziedziczą obietnicę.
Całą gorliwość. Tą samą gorliwość. Zachować pełnię nadziei aż do końca. Gorliwość jest bardzo potrzebna. I jak ktoś będzie mówić, że nie, że to, to nie tak, to to jest nieprawda. Prawdą jest to, że gorliwość jest potrzebna. Gorliwość jest potrzebna, żeby przebywać w tej pełni nadziei i żeby wytrwać do końca. Gorliwość nie może być taka impulsywna, że tylko troszeczkę wybuchnął, gorliwość wyskoczyła i później jak zajączek uciekła. Nie, gorliwość ona wzrasta cały czas. Jak w czymś przebywasz, bracie, siostro, przebywać do końca, wytrwać do końca, wzrastać w tym, nie zatrzymywać się. Jak weszliśmy w tą nadzieję zbawienia, jak weszliśmy w tą nadzieję w Pana Jezusa Chrystusa, wytrwać do końca, gorliwym niezależnie od tego, co tam powiedzą, co tam będą robić. Niezależnie ni od czego. Cały czas przebywać w tej gorliwości. Cały czas w tym wzrastać. Drugie Piotra. Pierwszy rozdział od czwartego. Przez które darowane nam zostały drogie i największe obietnice, abyście przez nie stali się uczestnikami Bożej natury, uniknąwszy skażenia, jakie na tym świecie pociąga za sobą pożądliwość. I właśnie dlatego dołóżcie wszelkich starań i uzupełniajcie waszą wiarę cnotą, cnotę poznaniem, poznanie powściągliwością, powściągliwość wytrwaniem, wytrwanie pobożnością. Pobożność braterstwem, braterstwo miłością. Jeśli je bowiem posiadacie i one się pomnażają, to nie dopuszczą do tego, abyście byli bezczynni i bezużyteczni w poznaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. To wszystko, ta pożądliwość tego ciała, ono wszystko zostało. Już, już ten Egipt, Chaldeja, Moab, to wszystko już z tyłu, już to zostawione, już to nie pociąga. Jak to już zostawione jest, już nie pociąga to. I właśnie dlatego dołóżcie wszelkich starań.
Dołóżcie gorliwości. Z całego serca. Dołóżcie, bo to już zostawione. Teraz trzeba iść dalej. Nie możemy zatrzymywać się. Nie możemy robić sobie przerwy, urlopy i chorobowe. Nie. Trwać w Panu, wzrastać i gorliwie w tym przebywać. W jaki sposób? Bardzo dobrze opisane. Uzupełniajcie waszą wiarę cnotą. Cnota, skromność. Tym uzupełniać. Cnotę poznaniem. Poznaniem Pana. Poznawać skromność, poznanie Pana, poznanie powściągliwością, powściągliwość wytrwaniem, wytrwanie pobożnością, pobożność braterstwem, braterstwo miłością i tym samym będziemy poznawać Boga, bo On jest taki. On jest taki. Miły, łagodny. W Nim jest skromność. Kiedy nawet budowany był, budowana była świątynia, czy jeszcze coś, pamiętamy, jak to było robione. To nie było z jakimś nadmiarnym szykiem albo jeszcze czymś. Kamienie powinno być takie, skóry powinny być takie, drewko powinno być takie. Tak to powinno być ze złotem. Tak to powinno być czyste, święte. Tak to powinno obmyte być. To cały czas powinno oczyszczać się. I to nasz Bóg. To ten Stwórca nieba i ziemi. Judy trzy. Umiłowani, zabierając się z całą gorliwością do pisania do was o naszym wspólnym zbawieniu, uznałem za konieczne napisać do was i napomnieć was, abyście podjęli walkę o wiarę, która raz na zawsze została przekazana świętym. Wiara jest przekazana. O tym Paweł pisze, e, przepraszam, Juda pisze o tym z całą gorliwością, żeby podnieść walkę o wiarę. Nie walczyć, nie walczyć z bratem, siostrą, nie walczyć z tym światem, a walczyć z tą głupotą, jaka jeszcze gdzieś tam została, z tą starością, z tym, co tam zostało jeszcze. Z tym walczyć. W sobie, to, co jest we mnie, z tym trzeba walczyć. I o tym bardzo gorliwie pisze Juda, żeby po prostu tej walki nie zatrzymywać. Żeby to dalej było, żeby iść dalej. Drugie Koryntian.
Siódmy rozdział od dziesiątego. Albowiem smutek, który jest według Boga, sprawia upamiętanie ku zbawieniu i nikt go nie żałuje, smutek zaś światowy sprawia śmierć. Patrzcie, co ten wasz smutek według Boga sprawił. Jaką gorliwość, jakie uniewinienie, uniewinianie się, jakie oburzenie, jaką obawę, jaką tęsknotę, jaki zapał, jaką karę. Pod każdym względem okazaliście się czystymi w tej sprawie. To wszystko bywa takie, że kazanie jakieś przyprowadzi do jakiegoś smutku, że coś jeszcze nie tak. Ale żeby ten smutek nie został się po prostu, a nie, dobrze, to, to, to wszystko tak przejdzie sobie, przeżyje, przeżyje, trzeba radować się. Nic strasznego, w porządku. Trochę smutek był, a już nie ma. Nie. Smutek po to, żeby upamiętać się, żeby zostawić to, odwrócić się. Upamiętanie, pokuta to jest odwrót od tego złego, co było. Coś w tym kazaniu mi powiedziało, że, że to muszę zmienić, wykorzystać to. A jak wykorzystać? Gorliwie. Gorliwie. Czyli z całego starania, z całej gorliwości starać się to zmienić, naprawić, bo Pan tego chce. I to jest wspaniałe. A wtedy to wszystko daje dobro Boże. Radość posyła. Wspaniałej radości, że zmieniło się to. Że ta głupota jest zmiażdżona. Jest te stare, co to było, tamto ono już, już odpada. To jest pięknie. To jest piękne, kiedy przybywasz w Panu i, i to odbywa się. Chwała Bogu. Rzymian dwunasty rozdział. Od jedenastego, jedenastej. W gorliwości, nie ustawając płomiennie duchem Panu służcie.
Wspaniałe, krótkie, chociaż może od dziesiątego. Miłością braterską jedni drugich miłujcie, wyprzedzajcie się wzajemnie w okazywaniu szacunku, w gorliwości nie ustawając, płomienni duchem Panu służcie, w nadziei radośni, w ucisku cierpliwi, w modlitwie wytrwali. Tak trochę pełniejsza taka odpowiedź. I to jest wspaniałe. W gorliwości nie ustawać, żeby nie było tego zatrzymania. Apostolowie o tym mówią kilka razy, że to jest bardzo ważne. Ktoś będę mówił, gorliwość nie jest potrzebna. Nieprawda. Prawda polega na tym, że gorliwość jest bardzo potrzebna, ale ta gorliwość, która jest w miłości, ma cnoty, ma nadziei, wstrzemięźliwości, taka braterska miłość, taka gorliwość. Nie gorliwość po prostu, żeby pokazać siebie. O, mam gorliwości. Nie, takiej nie, takiej trzeba odrzucać. To stare coś takiego. Coś, coś głupiego. Tego lepiej nawet nie pokazywać. Przeczytajmy, jakiej gorliwości miał w drugim Koryntian, ósmy rozdział. Od szesnastego, taki trochę dłuższy tekst, do dwudziestego drugiego. Lecz Bogu niech będą dzięki, który daje tę samą gorliwość o was do serca Tytusa. Bo nie tylko przyjął to wezwanie, ale w nadzwyczajnej swej gorliwości z własnej ochoty wybrał się do was. A razem z nim posłaliśmy brata, którego za zwiastowanie Ewangelii chwalą wszystkie zbory. Lecz nie tylko to, bo został on wyznaczony przez zbory na uczestnika podróży naszej w tym dziele miłosierdzia, którym pragniemy służyć ku chwale samego Pana i ku okazaniu naszej gorliwości, zapobiegając temu, aby nas ktoś nie obmawiał w związku z hojnym darem, którym pragniemy usłużyć. Staramy się bowiem o to, co dobre, nie tylko przed Panem, ale i przed ludźmi. Posłaliśmy też z nimi brata naszego, którego gorliwość wyprowadziliśmy, wypróbowaliśmy często w wielu sprawach, a który teraz jest jeszcze gorliwszy, ponieważ ma wielkie zaufanie do was. Ciężko tutaj znaleźć imię tego człowieka, tego brata. Ciężko tutaj znaleźć, ale widać, widać tej gorliwości.
I to jest te, ta taka wspaniała pańska gorliwość, która nie ma reklamy, nie afiszuje się, ona, ona po prostu jest. Jej wszyscy widzą, ale, ale nikt jej nie widzi. I to taka wspaniała gorliwość. Przybywać w tej miłości braterskiej, przybywać czyniąc takie dobro, które będzie korzystne dla każdego. Czynić to nie ustawając, przybywać w tym i wzrastając w tym. Taka gorliwość jest potrzebna. Taka gorliwość jest od Pana. To coś bardzo ważnego i potrzebnego jest dla dziecka Bożego. Taka gorliwość, takie staranie. I to daje za te, e, otuchy i zachęty dla innych. Taka gorliwość. Bo jak gorliwość potępia, albo osądza, albo śmieje się, to taka gorliwość jest do śmietnika nadaje się. Taka gorliwość niepotrzebna. Takiej trzeba unikać, wyrzucać, palić, cokolwiek robić. Taka gorliwość nie jest potrzebna. Ale ta pańska gorliwość, o której można mieć wzbudowanie wspólne i cieszyć się, radować się Panem. Niech Pan nas posile w takich wielech, wielu sprawach, jak tutaj jest napisane, przebywać w tej gorliwości, pańskiej gorliwości. Amen.
Amen.